Niagara ściąga corocznie miliony turystów. Ludzie z całego świata docierają nad wodospad, by napawać się widokiem tego cudu natury. Niagara powstała dwanaście tysięcy lat temu. Topniejące lodowce, cofając się na północ, uwolniły wody jeziora Erie. Te spłynęły do jeziora Ontario. Wtedy wodospady leżały siedem mil w dół rzeki. Wskutek erozji gruntu jednak przesunęły się na miejsce obecne. Nad wodospadem formuje się tęcza. Promienie słoneczne odbijają się od miliona kropli wody. W dali widzimy największą część wodospadu znajdującą się po stronie kanadyjskiej. Nosi ona nazwę Horseshoe, podkowa. Po stronie kanadyjskiej znajdują się nowoczesne, wspaniałe hotele. Pod sam wodospad można podpłynąć statkiem Maid of the Mist. Statek podpływa bezpośrednio pod wodospad, wprowadzając turystów w sam środek atrakcji. Wywołuje to niezwykłe wrażenie. Przy zakupie biletu otrzymuje się specjalne nieprzemakalne płaszcze i plastikowe obuwie. A później to już tylko frajda i dobra zabawa. W celu zobaczenia wodospadu Horseshoe, części znajdującej się po stronie kanadyjskiej, wybudowano specjalną wieżę widokową, z której również zjeżdża się windą do przystani statku Maid of the Mist.
Wodospad Niagara składa się z trzech wyraźnych kaskad. Po stronie amerykańskiej znajdują się najwyższe American i Bridal Veil, welon Panny Młodej. Rozdzielone są wąską Luna Island, gdzie woda spada z postrzępionych skał w sześćdziesięciometrową czeluść. Największe wrażenie wywiera jednak zakrzywiona w kierunku Kanady Horseshoe, Podkowa. Tablica informuje o tym, że szerokość wodospadu, zwanego welonem Panny Młodej, wynosi trzysta trzydzieści pięć metrów, a wysokość pięćdziesiąt cztery metry. Latem w ciągu dnia spada z hukiem dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy litrów wody na sekundę. Z Goat Island można zjechać windą do jaskini wiatrów położonej u podnóża wodospadu, bardzo blisko kurtyny wodnej. Wodospad Niagara można zobaczyć z helikoptera lub podejść do cypla widokowego welonu Panny Młodej.
Miliony litrów wody spadającej z wielkim rozpędem sprawiają spektakularny widok. Ściągają miliony turystów chcących napawać się tym cudem natury. Huk wody i jej siła poruszają wyobraźnię tych, którzy wpatrują się w cudowny widok, często podświetlany blaskiem tęczy, która rodzi się w kropelkach rozpryskiwanej pary wodnej. Tuż za rzeką Kanada. Widoczne w oddali hotele zapełnione są turystami. Tu widać dokładnie granicę pomiędzy Kanadą i U S A, która przebiega przez tęczowy most. Nocą podświetlone zwały wody tworzą niepowtarzalną, tajemniczą i budzącą lęk scenerię.